Siemanko w piątek. Dawno mnie nie było. Uprawiam teraz pod ziemniaki. Robię właśnie poprzeczki, to co lubię najbardziej. Skaczę jak na koniu, bo jadę po zasadzonym akurat na 21,60 i tak wychodzi, że prawa strona koła jedzie posadzonym i skacze jak porąbany. Tam już kolega jedzie z tamtej strony i sadzą poprzeczki. Tu 20 hektarów w jednym jest już zasadzone. Działamy pomału. Jadę sobie ile? 5 na godzinę, bo szybciej nawet te poduszki pod kabiną i wielowahaczówki w Fendzie 900 nie dają rady. No ale rozbić muszę mu. No i dojechali z sadzarką. Marianek musi się ustawić. I zaraz będzie sadzić. Czego piszczy, że koniec rzędu. Wiem, że koniec rzędu. O, macha, nie wie jak ustawić. Idziemy do Marianka ustawić. Idziemy ustawić nawigację. Gorąco!
Ja chciałem jechać tak o.